Przygotować sobie musimy nitkę, igłę, dwa guziki. Duży, ten nasz główny guzik i mały, ten guzik z tyłu i igłę. Nawlekam i zaraz wszystko Wam pokażę. Przy zwykłym przyszyciu guzika do takiego elastycznego materiału mógłby ten guzik się wyrwać. I zaczynamy od szycia przez ten tylny guzik. Przez tylny guzik, tak jakbyśmy go normalnie chcieli przyszyć. Tylko od wewnątrz. Hop, przeciągamy. I teraz z tej strony nakładamy nasz zewnętrzny guzik elegancki. I też go przyszywamy. I tak przez guzik w guzik. Hop. O, już się nam ułożą zaraz. I teraz znowu przez ten tylny guzik w przedni guzik. No i szyjemy. Szyjemy, szyjemy, szyjemy. Przez guzik w guzik. Hop. Jak jest już dosyć mocno przyszyty, przekładam tylko przez ten zewnętrzny guzik. Hop. Parę razy sobie okręcam. To sprawia, że ten zewnętrzny guzik troszkę będzie odstawał i będzie mi wygodniej zapinać go. Przebijam się na drugą stronę i kończę szycie jakimiś dwoma przeszyciami pod tym guzikiem. Tak, żeby mi się to po prostu nie popruło. Hop, raz i odcinam. I w ten sposób mamy przyszyty guzik w guziku i ciągnąc, jak tutaj jest duże naprężenie, to popatrzcie, nie ciągniemy punktowo za materiał, który w tym przypadku elastyczny mógłby się mocno wyciągnąć, tylko ciągniemy, popatrzcie, za ten cały guzik. W związku z czym powierzchnia, która pracuje, jest dużo większa i trudniej będzie ten guzik wyrwać. Zostawcie poproszę tam na dole subskrypcję. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!